Jezus powrócił mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. Oto słowo Pańskie. Pan Jezus, który chodzi po całym Izraelu, po Galilei i naucza i czyni cuda, w pewnym momencie też łączy i wyjaśnia tak Biblię, pokazując, że to, co jest w Biblii, dzieje się dzisiaj. Że uwolnienia, uzdrowienia, że dotykanie tych, którzy są w więzieniu, którzy są ubogimi, niewidomymi, uciśnionymi, to wszystko się dzieje dzisiaj. Dziś spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. I my też potrzebujemy tak żyć, żebyśmy mogli powiedzieć: dziś spełniają się słowa Pisma, które czytamy, którymi się modlimy. Przez takie zapraszanie Ducha Świętego do naszej codzienności, do naszego myślenia, do naszych rodzin, do małżeństw, do relacji z dziećmi, żeby móc powiedzieć: dziś wypełniają się te słowa Pisma. Duch Święty nas codziennie prowadzi. Czasem to zauważamy bardziej, czasem jest to mniej spektakularne, ale Duch Święty codziennie chce, żeby przez nas Ewangelia dochodziła do, do każdego człowieka, do drugiego człowieka, którego akurat On nam przyprowadza, bo Bóg nam kogoś przyprowadza, daje, stawia na drodze. Wystarczy mieć czujne oczy, czujne serce.
Teraz mamy czas kolendy, chodzimy po domach. To jest taki moment wyjścia troszeczkę. Wiadomo, że przy kolędzie na życzenie to dużo jest osób, które co do zasady są otwarte, ale są różne sytuacje. Podczas kolendy dwa dni temu miałem tak, że przechodząc ulicą, jakiś robotnik do mnie podbiega. Przynajmniej tak był ubrany, że właśnie jakby wyszedł z, z budowy. I, i to było, że podbiega. Mówi, dobrze, że w końcu księdza dopadłem, bo co roku próbuję i tu mieszkam od pięciu lat, wynajmuję mieszkanie i jeszcze u mnie nie było księdza. Nie wiem, gdzie się zapisać, ale czy może ksiądz przyjść? No wziąłem numer telefonu, jego adres i kolejnego dnia, czyli wczoraj u niego byłem. No i od słowa do słowa rozmawiamy, rozmawiamy i w końcu pytam go, a kiedy pan był u spowiedzi? A on mówi, no, że dawno już, że sześć lat nie był u spowiedzi. I y, od razu do niego mówię, no to co, może się wyspowiadamy teraz? Zdziwienie, że teraz, że w domu, tutaj. Ale byliśmy sami i się zgodził. I, ale na argument, że to Pan do mnie przybiegł, nie że tutaj jakoś, to Pan chciał, żeby to tak wyglądało i poszedł za jakimś natchnieniem. Więc być może jest tak, że Bóg się upomina o serce, żeby, żeby coś, coś wyszło z tego, że to tak Bóg prowadzi. No i się z tym zgodził, z tą argumentacją i, i, i była spowiedź i doświadczenie wolności i łez, że Bóg załatwia sprawy szybko, z pośpiechem nieraz. Czasami trzeba czekać, a czasami robi to tak po prostu, bo ma takie pragnienie. I to jest, jak dla mnie, takie drobne sytuacje, to, to jest Ewangelia dzisiaj. Taka czujność, że Bóg działa tu i teraz, że On działa w tym momencie. Ale kolenda właśnie jakoś taką czujność mi też osobiście większą daje, bo ja ją zacząłem dopiero dwa dni temu, bo byłem na rekolekcjach. No ale tego pierwszego dnia kolendy w jednym domu jest taka sytuacja, że jest starsza pani sama i takie mieszkanie malutkie, ale bardzo pobożne. Obrazków pobożnych więcej niż w kościele. Tu różaniec, tam coś jeszcze. Mówi, że codziennie odmawia różaniec z telewizją. Wspaniale. I miałem poruszenie w sercu, zapytaj ją o spowiedź.
Co nie było normalne w tych okolicznościach, ale to poruszenie w sercu było bardzo silne, chociaż wydawało mi się absurdalne. I zapytałem ją o spowiedź. Mówię, kiedy pani była ostatnio u spowiedzi? A ona mówi, dawno. Mówię, no dobrze, to ile? pięćdziesiąt lat temu? Ona mówi, nie, ponad trzydzieści. Ponad trzydzieści lat temu. Mówię, no to w takim razie co? To teraz się wyspowiadamy. I, i sytuacja, sytuacja wyglądała tak, że ona się na to zgodziła. I nawet, że się przygotowywała wiele razy, ale nie miała odwagi pójść. No bo im dłużej, tym trudniej. Wyspowiadała się. Mówi, jeszcze namaszczenie chorych może bym wzięła, bo do szpitala idę na operację za półtora tygodnia. Mówię, no proszę przyjść w niedzielę i będzie namaszczenie, nie ma problemu. I może pani iść do komunii. Jak usłyszała, że może pójść do komunii, że ta spowiedź w domu to była taka, że może iść do komunii po tylu latach, była tak szczęśliwa, że jak wstała, żeby mnie pożegnać, mówi, tam się przewrócił, niech pani usiądzie. A to jest Ewangelia dzisiaj. Ja teraz w tych dniach doświadczam, jak Bóg tak działa przez poruszenia serca, że On mówi tutaj, teraz. Tę osobę przygotowywałem tyle lat i właśnie ten moment. To są, to jest błogosławieństwo modlitwy, błogosławieństwo jakiegoś czekania na to, że, że Pan przychodzi i, i myślę, że, że ten rodzaj poruszenia serca, gdzieś na to potrzebujemy być wrażliwi. To jest bycie w Duchu Świętym, to jest nasza codzienność, jak Pan Jezus mówi, dzisiaj spełniły się te słowa, dzisiaj spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli. Wy możecie przyprowadzać ludzi do, do księdza. Czasem trzeba umawiać, czasem tylko przyprowadzać do spowiedzi albo na rozmowę taką już kogoś, który mówi o tym. Zresztą jakoś mam w tym tygodniu, w tym tygodniu taką sytuację, że mamy piątek, a od poniedziałku to już jest, już kilku mam jubilatów takich, że ktoś przyprowadził jubilatów spowiedziowych, bo ktoś pracuje nad jakimś sercem, pracuje, pracuje, rozmawia, rozmawia i w końcu jest ten moment, a może, a może. I w tym momencie, jak się pojawia iskierka, to ją, to ją trzeba dmuchnąć. To, to jest ten moment, kiedy trzeba wykonać telefon i przyjeżdżam właśnie z kimś do spowiedzi. Niezależnie jaka to będzie godzina. Przyjeżdżam, bo powiedział być może. Powiedział, to chodź jedziemy. Ja cię zabieram, umawiam, już jedziemy. Nie ma co czekać. Rzeczy, które się robi teraz, z pośpiechem. Dzisiaj spełniły się te słowa Pisma, któreście słyszeli.
Niech to będzie jakąś naszą odwagą do tego, żeby wołać o więcej, żeby prosić o Ducha, o Żywiciela i słuchać Go tak na co dzień we wszystkim, co robimy. Amen.